No to dobra, no to dobra, co nie w poprzednim odcinku pokazałem wam Niemcy i Włochy, jak poszli na złomowisko poszukać tego, co trzeba było, co nie, no to jak no to niech tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to teraz koniec gadania, idę wam pokazać, jak dalej Niemcy i Włochy przygotowywują się do wojny. Co nie, no to okej, co nie, no to okej, co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to jak, no to a jak, co nie, moi kumple, już ja wam teraz też idę ten no pokazać, jak Niemcy i Włochy wychodzą z tej no złomowiska ze skradzionym złomem, z którego zamierzają stworzyć Wunderwaffe, czyli cudowną broń, co nie, no. To dobra, no to jak, no to a jak, co nie, no to dobra, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no. To okej, no to okej, no to okej.
No to dobra, mój kumplu Włochy, no to chyba my mamy już wszystko, co nie, no to już my chyba wszystko mamy, co nie, no to jak, no to teraz my wreszcie możemy iść stworzyć naszą nową Wunderwaffen, czyli cudowną broń, co nie, no to jak, no to a jak, co nie, no to dobra, co nie, no to okej, no to okej, co nie, no to jak. No to a jak, co nie, no to dobra, co nie, no to teraz chodź no Włochy do mojego domku, co nie, no to jak Włochy idziemy do naszego domku, czy nie, no mi to. Teraz mi to dzisiaj powiedz, co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no więc tak Włochy idź dźwignij ten złom i chodź zanieś go do mojego domku, co nie, no. To okej, no to ten tego, no to tyle w temacie, no to niech tak to będzie, no to okej, no to okej, no to co Włochy zabierzmy ten złom i do naszej bazy, co nie. No to do naszej bazy, co nie, no to koniec gadania, no to okej, no to okej.
No to dobra, co nie, no to dobra, no to co Niemcy, no to możemy już iść zanieść ten no złom do twojego domku, co nie, no bo wiesz, ja bardzo chcę odzyskać moje stare, dawne tereny, czyli iść podbić resztę krajów w basenie Morza Śródziemnego, co nie, no to jak, no to a jak, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to co my robimy, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak, no to a jak, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to tyle teraz tego gadania, chodźmy zanieść.
Ten no ciężki sprzęt do twojego domku, co nie, no to jak, no to a jak to będzie, co nie, no to dobra, okej, no to niech tak to będzie, co nie, no to ten tego. No to koniec gadania, chodźmy zanieść ten ciężki sprzęt złom po złomie, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to jak, no to a jak, co nie, no to. Koniec gadania, Niemcy, idziemy teraz na zdobywanie tego złomu, okej, no to okej, no to okej, no to okej.
No to dobra i właśnie tak Niemcy i Włochy poszli zanieść ten no ciężki sprzęt do zbudowania tajnej broni, co nie, no to ja już wam pokazałem Niemcy i Włochy spoza tego no złomowiska, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra, no to ja już wam teraz no to pokazałem, co robią Niemcy i Włochy spoza złomowiska i kiedy oni poszli wziąć sobie metal, a teraz wam pokażę, co oni robią w swoim domku podczas próby zbudowania tej no ich super broni. Co nie, no to jak niech tak to będzie, no to a jak co nie, no to koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to okej, no to okej, to już wam to pokazuję. No to okej, no to okej.
No to dobra Włochy, no to patrz już my tutaj ten tego, no to teraz, no to jesteśmy, co nie, no to jak Włochy idziemy iść po te, no to my już chyba wszystko wzięliśmy, co nie, no to my chyba już wszystko wzięliśmy, no to co teraz robimy, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak Włochy ja już wszystko mam, no to co my ten tego teraz robimy, o już wiem, musimy wziąć ten no nasz przepis na budowę broni, co nie Włochy, no to dobra, to ja już to sprawdzam, co nie, no to ten tego, no to niech tak to będzie, no to okej, chodźmy po przepis, co nie, no to idę po niego, a ty poczekaj Włochy, co nie, no to ty poczekaj, no to okej, teraz idę to szukać, no to okej.
No to dobra Niemcy, no to ja już mam ten, no to wszystko gotowe, co nie, no to jak, no to a jak, co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to niech tak to będzie, no to co, no to okej, no to okej, no to idziemy tam to szukać, co nie, no to jak idziemy szukać ten, no tego przepisu, co nie, no to dobra, to ja ci popilnuję sprzęt, a ty sobie tutaj no to poczekaj, co nie, no to jak, no to a jak, co nie, no to dobra, no to koniec gadania, możesz iść po ten nasz złom, co nie Niemcy, no to ty po to idź, co nie, no to ten tego, no to okej, idź to zrób, no to okej, no to idź to zrób, no to ten tego, no to okej, idź to zrób, no to okej, a ja tutaj poczekam, co nie, no to tyle w temacie, no to okej, no to okej, no to okej.
No to dobra i właśnie tak Niemcy i Włochy poszli iść sobie po ten no złom i iść konstruować broń do tego no Wunderwaffen, co nie, no to tak właśnie to było, co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to właśnie tak to było, co nie, no to dobra, no to ja już zakończam ten odcinek, co nie, no to jak no to a jak niech tak to będzie, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz tego w temacie, no to ja już zakończam ten no odcinek, no to papa elo do następnego odcinka, no to papa, cześć, do następnego odcinka, papa, cześć, no to do widzenia, papa, do następnego, no to elo, papa, elo, no to elo.